Marie od urodzenia mieszkała z babcią. Dziewczynka wiedziała, że jej rodzice nie chcą jej, więc babcia przygarnęła dziewczynkę zaraz po urodzeniu. Teraz jej rodzice już nie żyli, ale Marie nigdy nie pytała babci, co się z nimi stało. Byli dla niej zupełnie obcy. Do jej babci często przychodzili różni ludzie. Marie nie rozumiała, co się dzieje, ale wiedziała, gdy tylko ktoś przychodził, musiała siedzieć cicho w swoim pokoju i nie przeszkadzać. Dziewczynka wiedziała, że babcia im pomaga. W pewnym momencie dziewczynka zaczęła czuć i widzieć różne rzeczy, których inni nie mogli. To było przerażające. Często więc zamykała się w swoim pokoju i płakała. Kochanie, zauważyłam, że ostatnio często płaczesz. Co się stało? Jaki jest powód tych wszystkich twoich łez? Zapytała babcia. Marie próbowała to wyjaśnić. Mocno przytuliła wnuczkę. Od tamtej pory opowiadały sobie wszystko. Dziewczynka była zdesperowana, by zrobić coś jeszcze, co mogłoby jej pomóc, ale godziny babci były policzone. Nikt nie mógł nic zrobić. Jak mogę żyć bez ciebie? Marie szlochała. Kochanie, nie ma rzeczy, z którą byś sobie nie poradziła. Dasz radę, zaufaj mi. To były ostatnie słowa babci Marii. Marie wiedziała, że zostanie zabrana do sierocińca, więc postanowiła uciec. Zamiast tego nie do końca rozumiała, gdzie i jak będzie mieszkać, ale dziewczyna i tak spakowała kilka rzeczy. Zaraz po pogrzebie wyszła. W tamtym momencie, gdy wychodziła, zobaczyła przypadkowo mężczyznę. Był to Peter. 5 lat temu był naprawdę szczęśliwym człowiekiem, który miał wspaniałą rodzinę. Ale teraz musiał pojechać na cmentarz, aby odwiedzić swoją żonę. Przed wyjazdem pocałował Alison, swoją córkę. Tato, nie możemy kogoś zatrudnić? Ojciec spojrzał na córkę zdumiony. Kochanie, zmienialiśmy już około tuzina pielęgniarek. Co tym razem jest nie tak? Może uda nam się znaleźć kogoś spoza agencji. Wiem, że są profesjonalistkami. Wykonują swoją pracę perfekcyjnie, dają mi zastrzyki i wykonują wszystkie procedury, ale nie czuję się przy nich najlepiej. Wiesz, czasem chcę po prostu z kimś porozmawiać. Chcę ciepłej, ludzkiej reakcji. Dobrze, kochanie, pomyślę o tym. Jego córka od roku była przykuta do łóżka. Teraz czasami Peter miał ochotę krzyczeć z frustracji. Musiał patrzeć, jak jego dziecko odchodzi, a on nie mógł z tym nic zrobić. Pomimo to Peter znajdował siłę, by się trzymać. Po prostu nie miał innego wyboru. Musiał być silny, aby wspierać swoją córkę. Chociaż nie była już mała i doskonale wiedziała, co się dzieje. Peter jak najszybciej skończył swoją pracę w ten dzień i zatrzymał się w supermarkecie po zakupy. Wracając do domu, postanowił kupić coś słodkiego dla Alison, chociaż lekarze nie pozwalali jej jeść cukru.
Peter wiedział, że sprawi to jej wielką radość. Wychodząc z supermarketu i idąc w stronę cmentarza, Peter widział, że w pobliżu stoi jakaś dziewczynka. Jej wygląd dawał coś do zrozumienia. Nie przeżywa najlepszych chwil w swoim życiu. Przepraszam, czy jest coś, w czym mogę pani pomóc? Peter zapytał dziewczynkę. Uśmiechnęła się nieśmiało i powiedziała: Przepraszam, naprawdę wstyd się przyznać, ale jestem bardzo głodna i nie mam pieniędzy. Peter rozejrzał się dookoła. Za rogiem jest kawiarnia, chodźmy. Dziewczynka wyglądała na bardzo młodą, ale jej oczy, spojrzenie wydawały się bardzo dorosłe. Marie z wielkim apetytem zjadła wszystko, co zamówił Peter. Marie, gdzie mieszkasz? Mógłbym cię odwieźć do domu. A może ktoś mógłby cię odebrać? Ja nie mam nikogo. Kiedyś mieszkałam z babcią na wsi, ale zmarła niedawno, więc przyjechałam do tego miasta. Przez pół roku mieszkałam u pewnej staruszki. Wykonywałam wszystkie jej prace domowe, ale potem przeniosła się, żeby zamieszkać ze swoimi dziećmi. A teraz nie mam się gdzie podziać. Postanowiłam, że odwiedzę cmentarz. Ile ty masz lat? Niedługo skończę 16. Proszę się nie martwić, mam wszystkie dokumenty. Marie sięgnęła do swojej torebki. Peter zdecydowanie polubił tę dziewczynę. Zaimponowała mu swoją skromnością i szczerością. Pomyślał, że byłoby wspaniale, gdyby taka osoba spędzała czas z Alison. Posłuchaj, Marie, mam pewien pomysł. Chciałabyś zamieszkać u mnie w domu? Mam córkę, Alison. Marie zapytała nagle, czy ona jest chora? Skąd wiedziałaś? Peter był zaskoczony. Kiedy wspominałeś o córce, spuściłeś oczy i wyglądałeś na smutnego. Pomyślałam więc, że jest poważnie chora. Mamy w domu pielęgniarkę jej gosposie, ale ona naprawdę potrzebuje kogoś, kto dotrzyma jej towarzystwa. Bardzo chętnie, Marie odpowiedziała bez wahania. Nawet nie chcesz zapytać, ile jestem gotów ci zapłacić? Peter był zaskoczony. Przecież nie ma to znaczenia. Dziewczyna odpowiedziała. Chyba powinienem ci powiedzieć, co jest z moją córką, powiedział Peter. Nie, nie musisz. Jeśli Alison będzie chciała się tym podzielić, sama mi powie. Mężczyzna był zdziwiony mądrością tak młodej dziewczyny, a po przybyciu do domu Petera, mężczyzna pokazał Marii jej pokój. Dziewczynka była zachwycona tym. No już, chodźmy, przedstawię ci Alison. Peter zapukał do drzwi Alison. Cześć, kochanie. Cześć, tato. Dziewczynka odpowiedziała. Niestety jej głos był ledwo słyszalny. Nie jestem sam. Poznajcie się z Marie. To bardzo miła dziewczyna i jestem pewien, że zostaniecie przyjaciółkami. Cześć, Marie. Zostawię was na chwilę same, żebyście mogły porozmawiać, powiedział Peter i wyszedł z pokoju.
Marie podeszła do Alison i spojrzała na nią uważnie. Alison czuła się tak, jakby spojrzenie Marie przenikało ją. To uczucie było dziwne, a dziewczynka była przestraszona. Nie bój się, wszystko będzie w porządku. Marie uśmiechnęła się i uspokoiła. Kiedy Peter wrócił, usłyszał coś, czego nie słyszał od dawna. Śmiech jego córki. No i co my tu robimy? Kolacja będzie gotowa za 15 minut. Peter spodziewał się, że córka powie, że nie jest głodna, jak to zawsze robiła, ale stało się coś dziwnego. Tato, czy ja też mogę dziś zjeść kolację? Tak bardzo mi się tu nudzi. Peter był zaskoczony. Oczywiście, przyniosę ci wózek. 2 tygodnie później Alison była nie do poznania. Peter zobaczył, że z jakiegoś niezrozumiałego powodu jego córka jest zdrowa. To nie jest zwykła dziewczyna. Musiała być Bogiem, który ją tu przysłał. Gospodyni powiedziała mężczyźnie. Gdy mężczyzna zbliżył się do pokoju córki, zobaczył, że drzwi są otwarte i zamarł. Mówiłam ci, żebyś wstała, zwracający się do Alison. Ale ja nie mogę, jestem chora, odpowiedziała. Kto ci to powiedział? Podaj mi rękę i wstań. Peter zobaczył, że jego córka zdjęła nogę z wózka, a potem drugą i wstała. Ja chodzę! Alison krzyknęła i zaczęła się śmiać. 3 miesiące później, kiedy Alison poszła do szpitala na badania kontrolne, lekarz był w szoku. Ona naprawdę chodziła.